Witajcie, moi drodzy. Sześć lat temu dołączyłam do Duo i pewnie jesteś ciekawy, jak to wyglądało na początku. Dlatego rozpoczniemy od obejrzenia krótkiego filmiku i wtedy na pewno wiele, wiele zrozumiecie.
Moje wielkie marzenie sprzed piętnastu lat? Móc zabrać rodzinę na pizzę. Mając czterdzieści lat wciąż frustrowało mnie to, że nie stać nas na wyjście do kina. Bolało mnie to, że nie mamy nic na własność, że nie mamy żadnych oszczędności. Oszczędności? Nie wiem, w jakim miejscu ty dzisiaj jesteś. Może nie zmagasz się z brakiem finansów, ale frustruje cię twoja praca, bo jej zwyczajnie nie lubisz. Czujesz, że nie jesteś dostatecznie wynagradzany. A może po prostu obawiasz się o przyszłość twoją i twojej rodziny. Jeśli jest ci niewygodnie i chcesz coś zmienić, to chcę ci powiedzieć, że nadszedł czas, aby podjąć decyzję o zmianie na lepsze. U mnie przyszedł moment wkurzenia i niezgody na to, jak wygląda moje życie.
Jak wobec tego stało się to, że po trzech miesiącach zaangażowania jako menadżer regionalny odebrałam luksusową limuzynę prosto z salonu pięknego Jaguara. A swoją drogą powiem Wam, że mentalnie w ogóle nie byłam na to gotowa. Podjeżdżając do znajomych po prostu zwyczajnie wstydziłam się. Dziś jest zupełnie inaczej. Dziś jestem dumna ze swoich osiągnięć. No i słuchajcie, jak to się dzieje. We wtorek znowu odbieram nowe auto, bo to stare Volvo dwuletnie już się trochę wysłużyło, więc będzie znów czas na zmianę. No i jak to się stało? Jak to w ogóle możliwe, że od pożyczania pieniędzy doszliśmy do posiadania własnej nieruchomości, która przynosi co miesiąc dochód pasywny? Słuchajcie, sześć lat temu ja nawet nie wiedziałam, co to jest dochód pasywny. Ale szkolenia Full Rich, szkolenia z inteligencji finansowej to było coś, co naprawdę mocno wpłynęło na życie moje, życie mojej rodziny, no i na nasze osiągnięcia. I chcę Ci powiedzieć dzisiaj, że mnóstwo liderów wydaje na swoją głowę naprawdę niesamowite pieniądze. No więc jak to możliwe? Spytasz. No i chcę powiedzieć, że ból, frustracja, niezadowolenie może poprowadzić do ogromnej wizji. I to będzie to potężne pragnienie, takie marzenie, coś, co zawsze będziesz miał przed oczyma i to zawsze mm, przesłoni każdą przeszkodę.
Bo wizja dla lidera jest wszystkim. Wizja lidera prowadzi, popycha do przodu, wyznacza kierunek. Wizja rozpala tych, którzy za nim podążają. Jeśli nie masz wizji, to zamiast prowadzić ludzi do celu, jesteś na zwyczajnym spacerze. I widzisz, mnóstwo ludzi myśli, tak jak ja myślałam, że życie nam się przydarza, że nie mamy na to wpływu. Popatrz, jaka ja byłam sfrustrowana, niezadowolona, a jednak pomyślałam, że tak musi być. I teraz chcę cię zachęcić, pomyśl o swoim bólu. Co chcesz, co chcesz zmienić, co cię wkurza, z czego jesteś niezadowolony. Zapisz to. Weź to, zapisz, podkreśl. I zrozum. Zrozum, jeśli nie masz własnego życiowego planu, to z pewnością inni urządzą ci życie. I zgadnij, co ci zaplanują. Tak, naprawdę niewiele. No więc skoro ból i pragnienie zmiany y, doprowadziły od niemożności wyjścia na pizzę do coweekendowych wyjazdów, to może jednak warto sprecyzować tą wizję? Ups. Słuchajcie, co weekend z mężem jesteśmy w innym mieście, w innym pięknym miejscu. Dziś w ogóle co to, co to takiego wrzucić laptopa do walizki, odpalić go gdziekolwiek jesteś, pozostać, jeśli ci się coś bardziej podoba, pozwiedzać, pooglądać. Czy nie po to robimy ten biznes właśnie dla wolności decydowania, dla wolności wyborów? Mhm. I ten wspólny czas, to odwiedzanie rodziny, yy, bycie z dziećmi. Słuchajcie, moje dzieci, jedno w Gdyni, drugie w Krakowie. Naprawdę to wymaga troszkę czasu, żeby się poprzemieszczać. Czas na pasję, albo te poranki, takie rozruchy, kiedy inwestujesz w swoją głowę, masz czas na rozwój, masz czas na wspólne śniadanie i dopiero wtedy w energii ruszasz do działania. I jest też, powiem Wam, dzięki temu, dzięki tej pracy jest też miejsce i czas na pasję. Oczywiście nie było tak od razu. Słuchajcie, to było spotkania przynajmniej pięć sześć dziennie, czasem osiem. Jeśli ty pracujesz dzisiaj na etacie i nie masz na to czasu, pomyśl, jak to zrobić, żeby codziennie chociaż jedno spotkanie zrobić, chociaż jedną prezentację.
I spotkania z ludźmi w zespole to bardzo ważne, bo dzięki temu zmienia się twoje życie. Słuchajcie, firma płaci nawet za nasze wakacje. I tu akurat mamy zdjęcia z Dominikany. Odwiedziliśmy naszych dyrektorów na Dominikanie. A teraz chcę ci powiedzieć, co jest oznaką wielkiej wizji. Bo tu nie chodzi tylko o ciebie. Wielka wizja obejmuje ludzi. Obejmuje innych ludzi i ich wzbogaca. Dlatego niesamowite rzeczy w naszym zespole. Ja jestem ogromnie dumna, że przez te sześć lat wypracowaliśmy, bo to się samo nie stało, wypracowaliśmy wielu liderów i to są liderzy z wizją, które mają już swoje zespoły, są samodzielnymi liderami. Pięknie jest na to patrzeć. Słuchajcie, jak pięknie jest celebrować wspólne awanse, wspólne wyjazdy, szkolenia, zabawa, często na koszt firmy, ale też bywamy w cudownych miejscach, gdzie się szkolimy, gdzie dotykamy luksusu i to jest naprawdę niesamowite, w ogóle samo środowisko, to już ma potężny wpływ i znaczenie. <clears throat> Naprawdę <clears throat> jestem z tego ogromnie dumna. No i teraz chcę Ci powiedzieć tak, że wokół Ciebie są ludzie. Pomyśl o nich, bo oni mają wyzwania, a Ty masz antidotum na ich ból. Nie bądź chamem, podziel się, daj dostęp. I teraz chcę Cię zaprosić, byś wziął swój notes i od góry pięknie na czystej kartce zapisał tytuł wypracowania. Jak ma wyglądać życie moich marzeń? I pisz. Pisz koniecznie teraz. Jak ma wyglądać życie moich marzeń? Gdzie mieszkasz? Jak wygląda wnętrze twojego domu? A co widzisz za oknem? Jakieś bodźce, zapachy, odgłosy? Jak wygląda twoja rodzina? Jak wygląda twój poranek? Wstajesz i co? Co robisz całymi dniami? Co robisz na co dzień? Jak wygląda twoja praca? Z kim pracujesz? A czas wolny? Jak spędzasz czas wolny? Co z twoimi znajomymi? Jacy to ludzie? Pisz, koniecznie pisz, pisz jak najwięcej. Jak spędzasz wolny czas? Co z twoimi pasjami? A co w święta?
Słuchaj, a jakie masz marzenia, pragnienia? Jakie masz talenty? Napisz to wszystko, użyj tych talentów w życiu marzeń. Piszesz? Słuchaj, masz jeszcze pół minuty, pisz koniecznie, pisz jak najwięcej. No słuchajcie, pięknie Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie. Proszę, zostaw teraz dwie kartki wolne i koniecznie tu wróć po spotkaniu. I dopisz wszystko, co Cię nakręca. Piękna ta wizja, co? A co jeśli nie ruszysz, by ją wypełnić? Co będzie z Twoim życiem? Co będzie z życiem Twoich najbliższych? Pamiętasz ten ból, który zapisałeś, zapisałaś na początku? Brutalne, ale pozostanie ci się z nim pogodzić. Jeśli nie ruszysz w kierunku wizji. A może twoje marzenia były takie małe, dopiero co się rodzą? Podobnie ja miałam na początku. Chcę ci powiedzieć, że w takim razie jesteś w dobrym miejscu. Po prostu podepnij się pod wizję twojego lidera. Połącz z nim siły, bądź partnerem, aż wybudujesz wielką wizję i zespół. I na zakończenie chciałam podzielić się czterema tipami dla tych, którzy chcą popracować nad wizją. Po pierwsze, wsłuchaj się w wewnętrzny głos. Jeśli chodzi o ten wewnętrzny głos, pomyśl, co cię porusza, co cię prowadzi do płaczu, do śmiechu, mm. Co cię inspiruje, co ci dodaje energii. Znajdź miejsce niezadowolenia. Co nie działa? Czy jesteś zadowolony z wszystkiego? Po trzecie, korzystaj z doświadczenia tych, którzy osiągnęli to, czego pragniesz i przyłącz się do wspierającego środowiska. No i po czwarte, otwórz się na głos z góry. Ten, który cię stworzył, zna cię bardzo dobrze. On doskonale wyposażył cię w charakter, piękny charakter, w wyjątkowe talenty, bo wie, do czego cię przeznaczył. Odkryj misję swojego życia, znajdź swoje przeznaczenie i podążaj za tym.
I na koniec chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Dzięki wizji nabierasz rozpędu i dokonasz postępu. Dziękuję.